Witam ponownie. Jak już wiecie, akwarium zalane, filtracja śmiga i tak dalej. Następna rzecz, jaką wykonałem, to odpaliłem grzałkę. Grzałka znajduje się tam, o, w tej komorze wylatującej z całego sampa. To już została ostatnia komora, tam jest pusto, tam jest grzałka. Znaczy na tę chwilę jest włożony tam węgiel. Tam jest grzałka i odpaliłem już tą grzałkę. Temperatura w akwarium 24,3. Do akwarium weszło też pierwsze życie. Nie wiem, czy będzie widać, ale myślę, że będzie widać. Po prostu byłem na robalach, to wrzuciłem kilka, a niech, mówię, se pływają. Całe dno, jak widzicie, jest pokryte tymi bakteriami, które wylałem do tego akwarium. O, tu jest sonda od termometru. A są białe placki piasku tylko tam, gdzie <laughs> te robaczki sobie po prostu ruchem swoich, nie wiem, płetw, czy co to one tam mają, poodganiały. One tam teraz siedzą, bo tam jest światło, które wpada od okna, plus jeszcze światło, które wpada z szafy z roślinami, które jest tutaj. Dlatego one lecą do światła. Tu jeszcze światła w tym akwarium jeszcze nie ma. I co dzisiaj? Co dzisiaj? Słuchajcie, dzisiaj trzeba już zrobić pokrywę. Trzeba zająć się już tą pokrywą, tak żeby to światło tu już można było do tego akwarium dostarczyć. Powiem szczerze, że akwarium zalane jest już tydzień. Wiem, że wy to filmy oglądacie ostatnio codziennie, ale no dużo materiału, dużo pracy. Ja dlatego mówiłem, że ja będę potrzebował dużo czasu, żeby to zrobić. To się tak wszystko wydaje, ale bardzo często jest tak, że jakaś jedna rzecz nie pasuje do drugiej i człowiek po prostu czynność, którą mógłby wykonać w 3 minuty, robi przez 2 godziny. A często się kończy tak, że jeszcze trzeba coś innego kombinować. No, nieważne. Na szybko wnioski, jakie mam co do filtracji. Podejdziemy. Ciach. Woda zasuwa. Kręci fajnie. Tu se stąd wypływa, tylko trochę mi za dużo hałasuje. I zastanawiam się teraz nad tym, jak to wyciszyć delikatnie. Może macie jakiś pomysł? Tu wszędzie są podwójne rurki. O, przy okazji, liść katapangu. Zobaczcie, jakie mam fajne liście katapangu. Z mojego własnego, prywatnego katapangu. Jakbyście nie wiedzieli, jakie to jest duże, to zobaczcie na moją rękę.
Sięga aż do łokcia. Ciach, ponad pół metra. Takie mam fajne liście. Dlatego tu sobie tak włożyłem, niech se schnie. Też nie najlepsze miejsce do schnięcia, bo wilgotno, ale nieważne. Myślę, jak to wyciszyć, jak zrobić, żeby to było trochę cichsze, bo tak jak mówię, tu mam wszędzie po dwie rurki i to rozwiązanie sprawdza się w 100%. Świetna sprawa, osobne dwie rurki, rurka ta spustowa cały czas zalana, więc nic nie chlupie, a w tamtej drugiej płynie tak mało, że nie jest w stanie hałasować. Ok, ale tutaj nie jestem w stanie zrobić dwóch rurek. Nie mam tu drugiego wylotu i to już jest dla mnie jakiś problem. I tak się zastanawiałem, czy może macie jakiś na to pomysł, bo ja jeszcze wymyśliłem jedną rzecz. Mógłbym zrobić dwie rurki, ale dopiero tu gdzieś w tym miejscu, tu w tym miejscu włożyć trójnik. Wodę jakoś skierować tak, żeby płynęła tutaj, zdławić ją zaworem, a nadmiar wody odprowadzić jakoś delikatnie trójnikiem tutaj i tu by sobie siurkało delikatnie gdzieś tam z góry, a większość wody by szła tędy. Problemy? Nie jestem w stanie tu zamontować zaworu i wymagałoby to jeszcze jakiejś takiej operacji, nazwijmy to grawitacyjnej, tak żeby po prostu woda płynęła tędy, a nie szła tu prosto, nie rozlewała się na dwa, chociaż to też może byłby jakiś pomysł. No to liczę już na waszą inicjatywę, weźcie mi coś podpowiedzcie, jak to zrobić, żeby to delikatnie wyciszyć. Dobra, także poradźcie mi coś w tym. Następna sprawa, jaką będę chciał zrobić, a to jest tutaj te kształtki K1. Słuchajcie, według wszystkich opisów, jakie znajdowałem, powinno być zasypane jakoś 1/3 komory. I tyle mniej więcej wsypałem. Ale prąd wody tutaj jest na tyle mało silny, że zobaczcie, że one stoją. To jak się dobrze przyjrzymy, gdzie znajduje się wylot z rurki, tam w środku one sobie tańczą. Tam w środku sobie tańczą tak, jak powinno być. Ale pozostała reszta niestety jeszcze stoi. Przyczyna też może być w tym, co o tutaj teraz widać na pierwszym ekranie. Słuchajcie, o tutaj na samym środku ekranu, zobaczcie, są kształtki, które zawierają pęcherzyki powietrza, co tu dużo mówić. I te pęcherzyki powietrza, bo te kształtki powinny mieć zerową pływalność, no ale te pęcherzyki powietrza niestety to unoszą i one zalane są już blisko tydzień i to powietrze nadal jeszcze mi się nie rozpuściło. Ja co jakiś czas sobie to tam mieszam, mieszam, licząc na to, że te powietrze gdzieś tam jakoś z tego się wydostanie, wyleci i zaczną one tańczyć. Ale jak na razie, no mimo tego, że minął tydzień, jeszcze to nie nastąpiło. No widzicie, tam gdzie jest wylot wody, tańczą. Ja wymyśliłem sobie taki patent, który zresztą już wcześniej chciałem go zastosować. Po prostu w tym miejscu Dołożę sobie filterka małego pada mini, włożę sobie tutaj na dno z rurką taką zakręconą w literę U. Pokazuję tu z dołu, ciach, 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 ciach i tu wlot z powrotem, tak żeby ona mi nadała kolejny tempo. Jeżeli taki pad mini to jest tam 400 bodajże litrów wydajności na godzinę, bez żadnego obciążenia. Myślę, że ten filterek dałby radę trochę bardziej nim pomieszać. Po prostu jeżeli woda będzie tutaj krążyć szybciej, to myślę, że one się ruszą po prostu, tak? No chociaż też z niektórych opinii słuchałem, że te kształtki potrzebują dużo czasu, żeby się rozbujać. Tylko nie wiem, ile to jest dużo, bo to dużo to jest pojęcie względne. No to już trwa około tygodnia. Dobra, jakie jeszcze wnioski na szybko? A, z wniosków na szybko i w sumie to z waszych komentarzy przypomniałem sobie, że <laughs> zrobiłem małego babola, zakładając to akwarium. Po pierwsze, nie wygotowałem korzeni, co miałem uczynić, ale nie zrobiłem tego. Tak, korzenie tu trafiły wszystkie bez gotowania, słuchajcie. Więc nie wiem, jak się będą zachowywać. Jak wiadomo, tutaj szybka jakaś tam, no, sinta, jak to się nazywa? No ten śluz cały to wszystko porasta, ale to było wiadomo, że będzie, także tym się nie przejmuję, że tak powiem, bo tego się jak najbardziej spodziewałem. A poza tym no, korzenie były dosyć dobrze umyte, więc tu nie ma jakiejś tam wielkiej tragedii. A czekajcie, zobaczymy światło. O, może będzie ze światłem trochę lepiej. Następna sprawa, nie wygotowałem też żwiru i kamieni, tak jak miałem. Ziemi nie. Ziemię nigdy nie gotuję, nie zaparzam, nie wkładam do piekarnika, ponieważ bakterie w ziemi są ważniejsze niż sama ziemia. Więc ich nigdy ziemi nie, że tak powiem, nie poddaje się obróbce termicznej. Oczywiście jak ktoś chce, to może. W każdym razie, jeżeli chodzi o korzenie, żwir, piach, miałem to zrobić. Nie zrobiłem. Myślę, że się nic nie stanie, ponieważ z wielu opinii wiem, że w zasadzie nie wszyscy to robią i podobno nie trzeba. Zresztą w naturze to się nie dzieje, bo przecież nikt takich kołków, które trafią do wody, nie wyparza, one tam po prostu są. Następna sprawa, słuchajcie, ten kołek, że on jest świeży, bo różni się kolorem. I tak jak wspomniałem w filmie, w którym zaprezentowałem Wam po raz pierwszy ten piękny kołeczek. Jak ja lubię, jak mi się koszulka odbija. Dobra, odejdę na bok, że będzie lepiej.
Słuchajcie, on nie jest świeży. On pochodzi dokładnie z tego samego drzewa, co pozostałe kołki. Dokładnie to jest to samo drzewo. Z tego samego, tylko to jest grubszy konar, że tak powiem, niż te gałęzie tutaj, które są wcześniej umieszczone. Mi się zdaje, słuchajcie, w tym momencie jak ja wycinałem te kołki, to one miały już rok. Rok czasu, co najmniej rok czasu to drzewo leżało. Rok, nawet nie, nawet półtora roku co najmniej leżało. Od momentu, kiedy ja to drzewo znalazłem, a nie wiem ile leżało już wcześniej, minęło półtora roku. Dzisiaj to już jest ponad 2 lata. To drzewo, ten kołek środkowy, różni się faktycznie kolorem, ale on trafił do wody razem z pozostałymi kołkami w kwietniu. Nie pamiętam dokładnie, bo tamte wiem, że były szybciej, no bo tamte przygotowałem szybciej, szybciej je odciąłem i tak dalej. A ten trafił do nich później, to już było po tym, jak był gotowy ten plan, tak jak mówiłem w filmie. Później stwierdziłem, że to faktycznie no, może się nie udać z tym kamieniem i trzeba znaleźć jakąś opcję zastępczą i znalazłem sobie tego kołeczka, tak jak to opowiadałem. I on trafił tu później, ale i tak przeleżał pół roku w wodzie, więc ja się nie boję o to, że on tam cokolwiek jeszcze tego. Jak ja go już cięłem, odkorowałem, to mi się zdaje, że po prostu, że to drzewo grubsze kołki dłużej wysycha niż te cienkie. I stąd ono ma jeszcze inny kolor, ale ja myślę, że to jest kwestia, no nie wiem, kilku miesięcy i te wszystkie kolory się wyrównają. Do tego dojdzie jeszcze fakt, że jeżeli ja tu wpuszczę zbrojniki, one to wszystko zjedzą i uzyskamy jednolitą barwę. Taka mozaika, która teraz jest, na przykład to na tym środkowym konarku, tak? Skąd ona powstaje? Miejsca czarne to były miejsca, gdzie kora już sama odpadła, a miejsca takie, nazwijmy to jasne, to są miejsca, gdzie kora jeszcze się dobrze trzymała, trzeba było je odkroić nożem, a gdzie niegdzie jeszcze, tak jak na przykład tutaj o, w tym zakolu, o teraz jest to na samym środku ekranu. Słuchajcie, w tym zakolu widać takie pociągnięcia, to są po prostu, gdzie ja nożem przeciąłem drewno. To samo mamy o na przykład tutaj takie jasne elementy. Zbrojniki wyjedzą z tego drewna wszystko. Wyjedzą po prostu całą tą zewnętrzną warstwę, dojdą do gołego drewna i w ten sposób uzyskamy jednolity kolor, także nie przejmujcie się tym, że to na razie jest jasne, tam to jest ciemne i że to jest mozaika, to naprawdę wszystko się fajnie, fajnie wyrówna. No i dobra, z wniosków na szybko, znaczy na szybko, no po tygodniu od już, że tak powiem, tego akwarium działania, Wiem, że zawsze pytania się takie pojawiają, czy zmieniałem wodę, czy miałem wysyp glonów i tak dalej, i tak dalej. Nie miałem żadnego wysypu glonów. To akwarium ma tydzień, jak widzicie, nie ma tu ślada glonu. Być może dlatego, że nie ma tutaj też oświetlenia, bo dla tych, którzy nie wiedzą, oświetlenie bardzo przyspiesza rozrost glonów. W zasadzie jeżeli nie ma się oświetlenia, to raczej glonów się mieć nie powinno, więc wszyscy ci, co mają glony, raczej mają za mocne oświetlenie i za małą filtrację. Bo wiecznie mam o to pytania też, co robię, że nie mam glonów? Nic nie robię, no nie wiem, co zrobić, żeby je mieć. Nieważne. Glonów nie ma, wody jeszcze nie zmieniałem, woda będzie zmieniana dzisiaj, czyli po około tygodniu od zalania. No i dobra, z wniosków na szybko to jest tyle, a ja zabieram się za kolejną sprawę. Tak jak już mówiłem, będę robił pokrywę. Pokrywa stoi tu sobie, o, to jest tutaj to białe. Od dobrych, dobrych, dobrych kilku miesięcy tak tu sobie stoi oparta i czeka. Pokrywę będę robił dokładnie tak samo, jak robiłem pokrywę na to akwarium. To będzie, że tak powiem, kopiuj wklej. Kto nie widział, może się cofnąć do momentu zakładania tej 720 i możecie sobie zobaczyć, jak to akwarium, znaczy jak ta pokrywa powstawała. Ja po prostu powtórzę to wszystko tak, żebyście widzieli ponownie. To będzie z płyt PCV, bo też mam pytanie, z jakiego materiału zrobione są te tło tutaj w tym akwarium, tak? Bo dużo jest takich pytań. To tak samo mówię, że to jest, słuchajcie, płyta PCV i czy to nie będzie czegoś oddawać, czy nie będzie szkodzić. Po pierwsze tak, płyta PCV to jest dokładnie ten sam plastik, z którego są wszelkie rurki zrobione. Te tutaj orurowanie jest dokładnie z tego samego materiału. A jest to przeznaczone do instalacji spożywczych, tak? Czyli ja sobie z takich rurek mogę zrobić instalację i pić z tych rurek wodę. No to jeżeli ja mogę z tych rurek pić wodę, to wątpię, żeby to szkodziło rybom. A jeżeli tak, no to sorry, sam siebie też truję, to nie mam na to wpływu. Klej, którymi są sklejone te rurki, to też jest ten, znaczy te PCV będzie sklejone, to jest ten sam klej, którym kleję te rurki, więc no to też jest chyba dopuszczony po zastygnięciu do użytku, do spożywki, więc i rybom nie klei. Zresztą cała 720 działa od 2,5 roku dokładnie na tych rurkach, na tym kleju. Jest ok, więc nie sądzę, żeby tutaj też był z tym jakiś problem. Dobra. Ja się zabieram za klejenie pokrywy, która tu stoi od długiego czasu i już w tym następnym filmie omówię wszystko, co i jak z tą pokrywą.
A z Wami się już żegnam. Do zobaczenia. Cześć!